Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj robimy krótką wycieczkę, robimy test prędkości tego fatbike'a. Proszę, czterocalowe opony. Jest to fatbike z tymi dwoma silnikami z przodu i z tyłu. I e, oczywiście będziemy podziwiać e, widoki. Troszeczkę zwiedzimy moją wioskę. Tutaj zaraz na prawo będziemy mieli staw strażacki, ale można tutaj łowić sobie rybki. Zresztą dużo wędkarzy tutaj przychodzi, są zawody e, robione na tym stawie, także e, no troszeczkę się dzieje na tej wiosce, troszkę się dzieje. Tam z przodu mamy młyn. Jest to teraz obiekt, budynek nietypowo mieszkalny, podzielony na, na wiele mieszkań, ale kiedyś to był prawdziwy młyn z kołem młyńskim, napędzany właśnie rzeką Szprotą, e, przez którą żeśmy przejechali. Jest dzisiaj niedziela, mamy dwanaście stopni ciepła i piękne, naprawdę piękne słoneczko, także idealna pogoda na krótką wycieczkę, no i wykonanie testów prędkości. Po prawej stronie mamy kościół katolicki, teraz jest msza, dlatego stoi tutaj tyle samochodów, a my jedziemy e, skorzystać z tej pięknej pogody, pooddychać świeżym powietrzem i zaczerpnąć troszeczkę e, tego cudownego mm, światła. Po prawej stronie mamy Dino, więc postawili tutaj nam taki piękny market. To znaczy, że nasza miejscowość to jest taka, zalicza się już do niewielkich metropolii, ale fakt jest taki, że naprawdę wygoda i komfort z tym sklepem jest duży. Nie dość, że jest miła obsługa, to również jest długoczynny. Tam mamy InPost, czyli można sobie wysłać jakąś paczkę, odebrać jakąś paczuszkę, paczkomat. Także no, weszła do nas cywilizacja.
E, hello, miło mi, a to jestem ja, <laughs> opatulony, bo niestety aż tak bardzo ciepło to jeszcze nie jest. Chociaż e, powinienem przyzwyczajać się troszeczkę do zimna. Zimno jest zdrowe dla organizmu. E, no nie takie, żeby zamarznąć oczywiście, nie? Ale takie, żeby pobudzić nasz system odpornościowy. E, krótki rzut okiem troszeczkę na ten rower, gdzieś tu go tutaj łapię, trochę łapię, nie łapię, czyli cały czas się uczę nagrywać. Nie jestem <laughs> żadnym youtuberem, po prostu e, chciałbym się czymś z wami podzielić. E, przede wszystkim teraz e, przyjemnością jeżdżenia. Mamy wysoki stan wody. Przez ostatnie dni dużo padało i ta woda już nie ma gdzie wsiąkać. Ona jest po prostu w każdym miejscu, w każdym zagłębieniu, gdzie tylko się da, tam, tam gdzie tylko się może zbierać, tam się po prostu zbiera. Także e, myślę, że troszeczkę więcej pogody, takiej jak jest teraz, to się troszkę osuszy. No i taka prędkość trzydzieści na godzinę, taka, taka normalna prędkość dla tego roweru. W ogóle się jej nie odczuwa. E, chciałem powiedzieć, że wszystkie swoje rowery i wszystkie te e, wyświetlacze kalibruję w stosunku do G P S-u, także one są dobrze ustawione, wskazują tyle, ile powinny wskazywać. E, I dlatego dzisiaj robimy właśnie ten test prędkości i będzie miarodajny i bardzo uczciwy. Także co niektórych będzie, może to zaskoczyć, że taki rower o w zasadzie takiej masie, chociaż ja wam powiem, że on wcale nie jest aż tak ciężki. Mam e, dużo cięższy rower niż ten fatbike. Mm, wiecie co, nawet nie ważyłem go, będę musiał go zważyć. Wiem, że e, bateria jest dość ciężka, bo to jest dwadzieścia amperogodzin i sześćdziesiąt woltów, także największy ten bidon, jaki, jaki mogłem kupić, to tutaj jest zastosowany, ale obiecuję, że zważę i baterię, i rower z baterią, i bez baterii. Nie jest aż taki ciężki, jak mogłoby się to wydawać. Dojechaliśmy do pierwszej miejscowości za Buczyną. Są to Strogoborzyce, cichutka, ładna wioseczka.
Są tu wszędzie porobione ładne drogi. No i dzisiaj, dzisiaj jedziemy tylko asfaltem, tak? Czyli robimy typowy test prędkości. To jest pręd-, prędkość na jednym silniku pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. To jest maksymalna prędkość na jednym silniku. Drugi silnik, silnik jest dołączany, nie jest, nie jest cały czas włączony. Tu jest, no to jest dobre, ponieważ nie zużywamy dużo energii. Zużywamy tyle, ile ciągnie jeden silnik, a jeżeli chcemy wzmocnić go albo wyjechać z jakiegoś trudnego terenu, albo po prostu przyspieszyć, to włączamy drugi silnik. I teraz już włączyłem ten drugi. Mamy siedemdziesiąt pięć na godzinę. siedemdziesiąt pięć na godzinę. E, powiem, że no nie było to zbyt łatwe utrzymać jedną ręką kierownicę, a drugą ręką nagrać e, licznik, e, żeby pokazać Wam, jaka jest prędkość. E, aczkolwiek udało mi się, no <laughs> nie mam dwudziestu lat, ale no, <laughs> kolokwialnie mówiąc, daję radę jeszcze, tak? Stanęliśmy na mostku. Lubię właśnie takie, takie, mm, takie właśnie mostki jakieś, takie mm, dziwne, no nie dziwne, ale mm, takie rzeczy, które mają gdzieś swoją tam historię, nie? I no tak wyróżniają się. To jest stary most, na pewno jeszcze no komunistyczny oczywiście, za P R L postawiony. To jest rów, który jest dopływem do rzeki Szproty. On ściąga tutaj wodę z okolicznych pól i łąk. No i, no i właśnie w takich dniach jak teraz, w takim, w takim czasie, gdzie jest bardzo mokro, ta woda ma po prostu gdzie odpłynąć, tak? Z ujęcie troszeczkę, no nie za bardzo mi wyszło to ujęcie, miało być bardziej na rower, a trochę go widać. Chodzi o to, że on jest bardzo stabilny, że no, ciężko jest nagrać przy prędkości siedemdziesięciu na godzinę czy ponad troszkę, i trzymając go jedną ręką, ale przy takiej prędkości trzydzieści czterdzieści na godzinę nie ma żadnego problemu. On się świetnie trzyma, jest, jest naprawdę stabilny. Te dwa koła to są takie dwa duże żyroskopy, które cały czas trzymają nas w pionie i, o, i czuć te koła. Naprawdę je czuć, że, że utrzymują nas i całą tą maszynę. Wchodząc, wchodząc w każdy zakręt, inaczej się wchodzi takim rowerem niż, niż normalnym. No troszkę trzeba go po prostu wyczuć, ale to nie stwarza jakiegoś tam większego problemu. O, tu wszędzie stoi woda. Jest naprawdę bardzo mokro.
Ale za chwileczkę skręcimy tutaj w boczną drogę. Ja po prostu lubię stare mosty. I wjedziemy na taki stary most, też wybudowany w P R L-u, ale wiecie jak to było? Te mosty były pobudowane na miejscu tych przedwojennych drewnianych mostów, które były tutaj za Niemca jeszcze. E, czyli w tym miejscu był drewniany most niemiecki, po niemiecki, a później zrobili tutaj e, betonowy. W latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, nie, nie wiem, ale gdzieś, gdzieś będzie mniej więcej z tych lat. Mamy piękną rzekę. Oczywiście ktoś wyciął barierki, na pewno sprzedał to na złom. Rzucimy okiem na nasz rowerek, który nas tu przywiózł i, i daje nam tyle frajdy i tyle, tyle radości. Z przodu zastosowałem dwa halogeny. Zresztą bardzo ładne, z taką obwódką, która świeci się w tym wypadku akurat na niebiesko. No, ale ładnie to wygląda. Zaraz Wam pokażę, bo mam osobne, osobny włącznik do tych świateł, ponieważ boczki też są podświetlone. To jest mój taki autorski pomysł. Jest to zrobione z grubej pleksy, podświetlone taśmą L E D. Bateria też oczywiście. No, halogeny tak wyglądają, naprawdę ładnie. Ogólnie cały rower jest bardzo ładnie oświetlony. To jest mój taki konik. No mam lekkiego chyba bzika na punkcie tego oświetlenia i to mi się podoba, ale myślę, że nie tylko mi, bo na pewno dość duży procent ludzi też zwraca na to uwagę. Po prostu każdy lubi jakąś tam bajerkę, żeby była, żeby to było coś nieprzeciętnego i, i po prostu też ładnego, aczkolwiek o gustach się nie dyskutuje, każdy z nas ma inny i, i coś, co dla mnie będzie ładne i atrakcyjne, dla drugiej osoby kompletnie e, może być odwrotnie, tak? No, ale na tym polega e, życie, na właśnie różnorodności, że każdy z nas jest inny. Dlatego jesteśmy w stanie e, współistnieć ze sobą i rozwijać się, po prostu się rozwijać. No ale dobrze, opuszczamy już ten mostek, wyjeżdżamy zaraz, wyjedziemy na główną drogę e, i zrobimy, i zrobimy jeszcze jeden test prędkości. Tak, W zasadzie to będzie chyba trzeci już, czyli do trzech razy sztuka, tak? Żeby to było takie no naprawdę, e, naprawdę miarodajne. E, czyli dzisiaj są dobre warunki po prostu do tego. Dobre warunki ogólnie do jeżdżenia rowerem, ale dobre warunki do pobijania rekordów prędkości albo do, e, do testów tej, tej prędkości, ponieważ nie ma dzisiaj wiatru, jest leciutki wiatr, nie, nie, nie psuje nam tych wyników. Wiadomo, że pod wiatr byłoby mniej, z wiatrem byłoby więcej i tak dalej, no ale dzisiaj jest naprawdę spokojnie. Mamy tutaj wszędzie równiny, wszędzie łąki jakieś. To akurat są wszystko takie ugory. Widzę, że nikt tutaj nie uprawia tych pól, ale pewnie to się skończy. No i tu włączyliśmy drugi napęd, czyli napęd w tym przednim silniku, tym czerwonym przełącznikiem włączam sobie po prostu ten silnik. No i przyspieszenie jest tutaj naprawdę rewelacyjne, sprawia dużo frajdy. No i proszę bardzo, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt siedem kilometrów na godzinę. E, pewnie dłużej bym utrzymał tą prędkość, może byłoby nawet więcej, ale jak wspomniałem wcześniej, jest dość trudno utrzymać go jedną ręką, a drugą nagrywać. Także no, wystarczy, po prostu wystarczy. Test prędkości jest zrobiony, a to się, to się po prostu liczy. I teraz tak, taki rower, taki fatbike z taką prędkością, wyobraźcie sobie, jak szumią opony przy takiej prędkości. Tutaj, kiedy jadę dwadzieścia na godzinę, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, one już szumią. Ale jak jadę siedemdziesiąt ponad na godzinę, <laughs> no to, to jest faktycznie jeden wielki huk, można tak powiedzieć. Ale, ale są tego też duże plusy. Jest wygodny, pięknie się trzyma drogi, jest bardzo stabilny, no i robi przede wszystkim wrażenie. To jest ważne. Ten rower robi wrażenie. Każdemu polecam przejażdżkę, zresztą nawet zapraszam, jak ktoś będzie miał gdzieś blisko na jazdę próbną, może zawsze do mnie wstąpić, gdzieś znaleźć kontakt i, i bez żadnego problemu użyczę ten, ten rower, żeby się dana osoba mogła na nim przejechać i zobaczyć po prostu, jak to jest. No a my wracamy już do punktu wyjścia.
Czyli wracamy z miejsca, z którego wyruszyliśmy. Znaczy ja wyruszyłem spod domu, tak? Ale tutaj wrócimy do pod sklep Dino. Jeszcze raz troszeczkę przyspieszę. To same, sam efekt tego przyspieszenia jest całkiem inny niż e, roweru, który ma jeden silnik. Naprawdę, trudno mi to wytłumaczyć, ale to działa w ten sposób jak na przykład samochód, który ma napęd na przednią lub tylną oś, a auto, które ma napęd na cztery koła, czyli quattro. Można to mniej więcej porównać do takiego samochodu. Czyli tutaj całkiem inaczej odczuwa się to przyspieszenie. Żeby było takie do końca wykorzystane, to ja się lekko pochylam na przednie koło, ponieważ ono potrafi zaboksować, nie? Przy takim momentalnym naciśnięciu na manetkę. No a są tutaj dwa silniki nominalne pięćsetki, ale te silniki są też jakby ich dane są również na przykład napisane jest siedemset pięćdziesiąt, tysiąc watów, tu jest akurat trzysta pięćdziesiąt, ale on się niczym kompletnie nie różni od tego, który ma siedemset pięćdziesiąt albo tysiąc watów, nie? Także to jest robione chyba na jedno kopyto, tu jest jakiś, jakiś szybki nawój, nie wiem, nie wiem, bo nie rozbierałem, nie liczyłem tych nawoi, ale jest naprawdę szybki ten silnik. Jest szybki, bo on potrafi na jednym silniku na baterii sześćdziesięciowoltowej przy tamtym rowerze, jak jest dobre, e, dobre warunki są, potrafi no, jechać ponad sześćdziesiąt na godzinę. No, także, e, także to są mocne silniki, aczkolwiek nie są aż tak ciężkie i nie są tak duże. Nie? Ładnie się komponują w piastę. E, no to są przekładniowce. No, ma duży moment obrotowy. Także z powrotem jesteśmy pod naszym Dino. Już zdążyłem zareklamować ten sklep, także teraz sobie dam spokój. Ale miejsce jest fajne, to jest duży parking i na tym parkingu czasami testuję swoje nowe rowery. Mamy kościół. No, także yy, dziękuję za uwagę. Zrobimy jeszcze króciutki rzut okiem yy, na nasz rower. No i co? Mogę Was ewentualnie zaprosić na następne filmiki tego typu, a na pewno będą. Dziękuję i do zobaczenia.